Hejka, krótka informacja. Jeżeli podobają Ci się moje filmy i chciałbyś albo chciałabyś wesprzeć mnie w mojej działalności, to serdecznie zachęcam do tego, żeby skorzystać z tego przycisku Wesprzyj na YouTube. Pomoże mi to w robieniu lepszych filmów. A teraz miłego oglądania.
W tym filmie rozpoczniemy temat okręgów, powiemy sobie na temat długości łuku okręgu, na temat samego obwodu okręgu, no wiele będzie się tutaj działo, ale krótko przypomnę, że jest różnica między kołem a okręgiem. Okrąg to jest ta obwiednia, można powiedzieć pętla, która jest wyznaczona względem danego punktu, a koło to jest ta przestrzeń, która jest ograniczona właśnie tą pętlą. No ale może bardziej niż kwestie definicyjne, to pewnie interesują Was praktyczne podejścia, czyli jak rozwiązać konkretne zadania. No i ja tutaj narysuję taki okrąg. Zobaczmy, że jest kilka ważnych, charakterystycznych rzeczy w okręgu. Po pierwsze jest to środek okręgu, to jest punkt, który jest równo odległy od każdego punktu na okręgu. No i taki odcinek pomiędzy środkiem okręgu a samym okręgiem nazywamy promieniem, a podwójny promień to średnica. Jest to też najdłuższy odcinek, jaki możemy wyznaczyć w okręgu. I jeżeli chcielibyśmy policzyć długość tego okręgu, czyli jak długa jest ta pętla, to jest na to wzór L równa się 2pi razy R. No, widzimy, że ten wzór uwzględnia literkę R, ale też stałą pi. Zazwyczaj będziemy zostawiać po prostu pi i nie będziemy zaokrąglać tej liczby, bo jest to liczba niewymierna, nie będziemy w stanie tego po prostu sobie zapisać jako jakiś zwykły ułamek, no ale w wypadku zaokrąglania to pewnie będziemy przyjmowali 3 i 14. Ale zobaczmy, jak mogłoby wyglądać jakieś podstawowe zadania, no i ono zazwyczaj opiera się na tym, że mamy policzyć obwód okręgu. Załóżmy, że R równa się 10 cm i chcemy policzyć L. No to wstawiamy do wzoru L równa się 2pi razy 10, jest to 20pi centymetrów. Pamiętajcie o tym, że jeżeli w zadaniu podali jednostki, to my później też musimy je pisać. Nie możemy sobie po prostu je skreślić. No czasami to przejdzie, ale raczej spodziewajcie się, że będą za to odejmowane punkty. Kolejne zadanko. Wiemy, że średnica to jest d równe 40 cm i chcemy policzyć, jaki jest obwód okręgu. Żeby policzyć obwód, potrzebujemy promienia, więc r to jest d podzielić przez 2, to jest inaczej 20 cm. L to jest 2pi razy 20, czyli 40pi centymetrów. Ale dla tych, którzy może bardziej rozumieją przekształcenia, no to zobaczą, że 2πr, gdybyśmy zamienili miejscem i napisali 2rpi, to w sumie 2r możemy inaczej podstawić za d. I wtedy by wzór wyglądał d razy pi i nie musielibyśmy liczyć r. Ale nie <laughs> będę wam gmatwał. Jeżeli nie widzicie tego przekształcenia, to po prostu wystarczy policzyć R, to jest dzielenie na 2, nie ma tutaj nic skomplikowanego i wstawić do wzoru. To teraz zróbmy zadanie w drugą stronę. Wiemy, że L, czyli obwód okręgu, to jest 16pi i chcemy policzyć, jaki jest promień i średnica. Wstawmy do wzoru 2πr równa się 16pi. Podzielmy to przez 2pi, żeby mieć tylko i wyłącznie r po lewej stronie. R równa się 16pi na 2pi. Tutaj wszędzie jest mnożenie pomiędzy 16 i pi i pomiędzy dwójką a pi. To skoro tak, możemy to skrócić. Pi skracamy z pi, 16 z dwójką i wychodzi nam, że r równa się 8. I ja tutaj już nie piszę jednostki, bo wcześniej podali mi, że L równa się 16pi, nie 16pi centymetrów. No dobra, D równa się 2 razy R, czyli w naszym wypadku 2 razy 8, będzie to 16. I trochę trudniejszy wariant tego zadania, L równa się 30 cm i to samo. Policzmy, ile to jest R, policzmy, ile to jest D. Mamy 30 równa się 2πr, dzielimy przez 2pi, R równa się 30 na 2pi i pi się nie skróci. No niestety, skróci się 30 i 2, mamy 15 podzielić przez pi centymetrów. Tak trzeba zostawić. No słabo to wygląda, ale nic więcej tu nie uprościmy. I oczywiście policzmy też D. D równa się 2R, czyli to będzie 2 razy 15 na pi i to jest 30 na pi centymetrów. Piszemy tu jednostkę, bo w samym obwodzie też napisali, że to są centymetry. Natomiast pewnie sobie myślicie, że to w sumie była taka powtórka z tego, co było w podstawówce. A nic nowego nie wprowadziłem, więc wprowadźmy teraz coś takiego jak długość łuku okręgu. No i tak, jeżeli zaznaczylibyśmy sobie na okręgu dwa punkty, A i B, i teraz połączyli to ze środkiem tego okręgu, to zobaczymy, że ten okrąg dzieli się na takie dwa łuki. I możemy to zapisać jako AB, no i taka może nie linia prosta, żeby to <laughs> nikt nie pomyślał, że to jakiś wektor, ale taki właśnie łuczek. I teraz też takie od razu pytanie, jak piszę coś takiego, to który ja mam łuk na myśli? Czy ten od A do B, jakbym szedł krótszą drogą, czy jakbym szedł dłuższą? Tutaj jest <laughs> trochę kwestia sporna i w zasadzie zazwyczaj będę miał na myśli ten krótszy, chyba że nie. <laughs> Ja wiem, że to brzmi głupio, ale no niestety, jeżeli chodzi o tego typu notacje, to raczej większych uproszczeń tu nie będzie. Natomiast na podstawie alfy, czyli tego kąta, który też wyznacza nam ten łuk, wiele będziemy mogli ocenić, zobaczyć, czy to jest ten krótszy, czy ten dłuższy. Bo jak kąt jest ostry, no to wiadomo, że chodzi o ten krótszy. Wzór na długość takiego łuku AB to jest alfa podzielić przez 360 stopni razy 2πr. I postarajmy się przetrenować ten wzór na różne sposoby. Załóżmy, że mamy promień równy 4. Wiemy, że alfa to jest 60 stopni, czyli na pewno chodzi o ten krótszy łuk i chcielibyśmy policzyć długość tego łuku AB. No ja będę pisał L. L równa się 60 na 360 razy 2pi. Możemy tu oczywiście skracać, ile wlezie tak naprawdę, bo możemy 0 skrócić, szóstkę z 36, później jeszcze z dwójką. Ja tam zapomniałem też powiedzieć, że razy 4 musi być. I ostatecznie wtedy wyjdzie nam 4 trzecie pi centymetrów. Pamiętajmy o tej jednostce. Promień był w centymetrach, no to i długość też będzie w centymetrach. Inny przykład zadania. Mamy średnicę d równa się 6 cm, alfa to 45 stopni i chcielibyśmy policzyć L. No to policzmy najpierw promień, to będzie połowa średnicy, czyli 3 cm i wstawiamy do wzoru. L równa się 45 podzielić przez 360 razy 2pi razy 3. Znowu skracamy ile wlezie. Na górze zostanie nam jedynka, na dole 8, ale później tą dwójkę też da się skrócić z ósemką. Ostatecznie wyjdzie nam 3 czwarte pi centymetra. Ale teraz odwróćmy to zadanie i załóżmy, że mamy L równe 15pi, R to jest 30 i chcemy policzyć, jaka jest alfa, czyli dla jakiego kąta właśnie będziemy mieli taką długość łuku. No to wstawiamy do wzoru 15pi równa się alfa na 360 razy 2pi razy 30 i zanim zaczniemy cokolwiek upraszczać, mnożąc równanie czy coś, no to zróbmy skracanie. Skracamy na przykład 360 z dwójką, później 180 z 30 i ostatecznie wychodzi nam, że alfa przez 6 razy pi równa się 15pi, no to tu możemy pomnożyć razy 6 i wychodzi nam, że 90pi równa się alfa razy pi, dzielimy na pi, alfa to 90 stopni. A więc ten łuk AB ma długość 15pi tylko i wyłącznie wtedy, kiedy kąt, na podstawie którego został w ogóle ten łuk zrobiony, czyli kąt środkowy, wynosi 90 stopni. No i już na sam koniec jeszcze poróbmy więcej wariacji na temat tych równań. Postarajmy się najróżniejsze rzeczy wyznaczać. Powiedzmy tak, L równa się 100 pi centymetrów, R to 75 cm, chcemy policzyć alfę, więc 100 pi równa się alfa na 360 razy 2 razy 75 razy pi. Skracam tutaj ile się tylko da. Otrzymamy 100 pi równa się 5pi razy alfa podzielić przez 12. Mnożę razy 12, mam 1200 pi równa się 5pi razy alfa. Dzielę na 5pi. Tutaj oczywiście pi się skraca, ale też 1200 na 5 to jest 240 i alfa to jest 240 stopni. I tutaj w tym wypadku akurat ten łuk to jest ten dłuższy łuk, nie ten krótszy, bo kąt jest powyżej 180 stopni. No dobra, a gdybyśmy mieli L równe 16pi, alfa to 40 i chcieli policzyć R i D, czyli promień i średnicę, No to jak się pewnie domyślacie, wstawiamy do tego wzoru, który już znamy, więc 16pi równa się 40 podzielić przez 360 razy 2pi razy r. Skracamy 40 z 360, tu wyjdzie 1 dziewiąta, mnożymy razy 9, żeby nie mieć ułamków. 144pi równa się 2πr, dzielimy na 2pi, r równa się 72. I teraz jakbyśmy chcieli policzyć d, to jest 2 razy r, czyli 144. I ostatnie już zadanie, L to jest 5, alfa to 120 stopni i znowu chcemy policzyć R i D. No tutaj może wyjdą trochę trudniejsze wyniki. 5 równa się 120 na 360 razy 2πr. 120 i 360 skraca się do 1 trzeciej, więc mnożymy razy 3. 15 równa się 2πr, dzielimy na 2pi i r równa się 15 na 2pi. No tutaj 15 z dwójką nie skrócę ani, na pewno z pi też nie skrócę 15, ale d jeżeli chcemy policzyć, to mnożąc przez 2 w końcu się coś skróci, skróci się dwójka i wychodzi 15 na pi. Wcześniej nie było żadnych jednostek, więc tutaj też jednostek pisać nie musimy. A więc podsumowując, mamy tutaj dwa wzory, które są związane z okręgiem. Albo wzór na obwód całego okręgu, albo wzór na długość łuku okręgu, który jest wyznaczony przez kąt środkowy alfa.
Uff, koniec odcinka. <laughs> Mam nadzieję, że podobał Ci się ten film. I tylko krótko przypominam, że jeżeli tylko byś chciał bądź chciała, to jest możliwość wspierania tego kanału. No i cóż, do następnego.